Dziki Chili Big Time is coming back now. Powraca Dziki Chili dla moich fanów, ludzi sukcesu. Jestem w chacie, nie wychodzę. Porobiło się jak się porobiło. Sytuacja bez precedensu, nigdy tak nie było. Kto by pomyślał, że tak będzie. Mam nadzieję, że się jakoś uda z tego wygrzebać. Big time, danie włoskie, czerwone, ostre pesto. Gotujemy! Anytime. Tutaj oczywiście Włochy i suszone pomidory najwyższej jakości nie otwierałem. Tutaj mam włoskie pomidory też takie w oliwie czy w oleju. Marka własna, no i papryczki włoskie ostre. Do tego jeszcze czosnek, jakieś przyprawy i będzie chodził Thermomix. Zrobimy super pesto, skromne, bo bez bazylii, ale z serem. Patrzcie tylko na ten ser. Grande Duro to jest Exclusivus Cieta Siers, pewnie jakaś Litwa albo Łotwa. Stawiam jednak na Litwę. Podobno Baltowie, dzikie ludy północne są doskonałymi producentami i wyrobnikami, jeśli chodzi o sery twarde. Będziemy go pierw mielić w Thermomixie. Patrzcie tylko na to, stara lodówka po prostu nie wytrzymała tempa po wielu latach. Tu jest nowy Samsung, oczywiście w tak zwanym kredycie. Otwieramy, jest jak jest, fajna zabawka, nowoczesna. Bardzo mi się podoba. Także tutaj mamy temperatury, wszystko fajne. Serek, uwaga, jest tutaj w Thermomixie, już czeka, jest bardziej miękki, choć przypomina oryginalną konsystencję parmigianiego, chociaż może bardziej miękki, chociaż ten włoski pamiętam z Toskanii właśnie też tak wyglądał. Inny smak, ale ser to ser. Miażdżę. Ser rozmiażdżony oczywiście w Thermomixie. Zostawiłem trochę, odrobinę na dnie, bo z tego będziemy... Ser jest też składnikiem pesto. Co dodamy więcej? Może jakiś słonecznik, nie mamy rekowca. Oczywiście oliwa, czosnek, no i pomidory, no i ostre peperoncino, sól, pieprz, może bazylia suszona, może oregano, może przyprawy włoskie. To się okaże, miażdżymy. Wszystko zrobione, wszystko naładowane, czyli suszone te pomidory Włoch, później te ze słoika w tej zalewie. Ostre peperoncino, małe, trzy ząbki czosnku, zioła prowansalskie, sól, pieprz do smaku, słonecznik, oliwa z oliwek, no i ten litewski, cudowny, twardy ser. Patrzcie, jak to wygląda w Thermomixie.
Oliwa, wszystkie przyprawy, dolałem też trochę wody gazowanej, powinienem może dodać również trochę kostki lodu, ale jeszcze chyba żeśmy nie zamrozili. Będę to miksował, będę próbował. Tak oto wygląda moja twarz. Dawno żeśmy się nie widzieli. Dalej próbuję trzymać fason jak mój stary Bożydar Bogumił Boguchwał Eugeniusz. A teraz pesto czerwone. Wielka klasa, wielki smak. Powracamy. Walczymy dalej big time. Patrzcie tylko na te kawałki pomidorów, ale też ostrego peperoncino. Do tego oczywiście słonecznik, może nie ortodoksyjnie, ale cudownie. Nie podprażałem, wsypałem. Bawi się oliwa, trochę wody, sól, pieprz, prowansja, zioła wchodzą. No i co dalej? No ten ser litewski bardzo dobry. Jest to ostre pesto. Czekamy na ale, nie wiem kiedy będzie makaron i lecimy z tematem. Powracamy do pesto. Powracamy do pesto. Minęło chyba z 2 tygodnie od momentu, kiedy to zrobiłem. Przynajmniej ta pierwsza część to miał być pierwszy filmik od momentu kwarantanny. Dla mnie zaczęła się siedzenie w domu. Już Wam mówię, kiedy 10 marca ostatni raz byłem na powierzchni. Tak jak mówiłem, zejście do podziemia, ale nie miałem na myśli takiego zejścia tak brutalnego. Bardziej mówiłem sam o sobie, o tym, że muszę być bardziej oszczędny i mniej jeść, a może nawet się ruszać. Wyszło jak wyszło, żyjemy, walczymy dalej big time. A tutaj pesto chłodziło się w słoiku, fajnie ugniecione, aromat smaku, kwintesencja esencyjna, smaku wiele, patelnia, trochę wody z makaronu, bawimy się do tego ser Litwa czy Łotwa. Jaka to jest różnica niewielka w chwili obecnej? Bawetka, trzynastka chyba podejdzie dobrą akcją, tak to wygląda. Woda się gotuje, woda się gotuje, za chwilę sól, mam drobnoziarnistą, chyba załatwię sobie gruboziarnistą. Teraz dla moich fanów w tych ciężkich chwilach, dla wszystkich myślę, dla innych bardzo ciężkich, dla drugich mniej ciężkich, bo taka jest prawda. Piosenka z filmu Rocky 1, 76 rok, geniusz filmów akcji Sylvester Stallone, muzykę i kawałek wykonuje jego brat Frank. Take You Back, Philadelphia. Można powiedzieć zima, która może niedługo się skończy, będzie światło w tunelu. Lepszy okres, lepszy czas. Take You Back. Cudowna muza dla moich fanów. Link w opisie. Big time, jak Rocky.
Makaron pracuje. Generalnie rzecz biorąc, można skosztować pesto, zobaczyć, jak to się utrzymało, jak to w lodówie wypracowało ten smak. Bo to będzie na ostro. Naprawdę to jest dobre. Jest to pycha. Ostrość. Włochy. Włochy dostają niemiłosiernie. Współczuję, ale i tak myślę, że walczą straszliwie. Straszliwie się trzymają, są silni. Nie znałem Włochów, nie znałem Włoch, ale po pobycie na wakacje pokochałem ten kraj. Musi być dobrze, dzięki. Patrzcie, jak to wygląda na patelnię. Teraz dolejemy trochę wody z makaronu, rozrobimy to wszystko. Czasowo stoimy dobrze, czasowo stoimy fajnie. Patrzcie, jak to pracuje. Dziki nie zawodzi, dziki walczy do samego końca. Big Time makaron dochodzi, pesto współpracuje, mówi, uśmiecha się. Będzie dobrze. Pracuje, makaron czeka. Wrzucamy makaron. Take you back. Tu, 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 take you back. Put me down. Przełożony do Bolesławca. Tak to wspaniale wygląda makaron z pesto. Będziemy nakładać, sypać później ser. Tutaj jeszcze takie pierwsze wrażenie, żeby było widać, pesto jest naprawdę doskonałe, jest naprawdę smaczne i pyszne. A tutaj już z serem dokończę jeszcze odrobiną oliwy na koniec i jest bon appetit. Cudo na talerzu i pamiętajcie, jesteśmy jak Rocky. Take you back. Tu, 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 take you back. Pewnie też tak jadł. Choć może nie w pierwszej części.